Ważny moment, kiedy przekazujemy prezenty. Ja pozwolę sobie również te prezenty przekazać. Rozmawiałem z panem koordynatorem tutaj boiska i mówił, że brakuje, znaczy nie brakuje, że potrzebne są piłki, więc ja również piłki przekażę, ale za chwilę, pani dyrektor. Najpierw tak chwalimy, chwalimy, ale wydaje mi się, że też będzie może grupa społeczna, która będzie niezadowolona z tego boiska, z tego obiektu. Mam tu na myśli osoby, które przez tyle lat na ten teren po prostu wyprowadzały swoje pieski. Przez tyle lat był ten teren tak naprawdę dla naszych czworonogów, którzy tam przebywali. Myślę, że teraz ważne, aby ten obiekt wrócił właśnie ten teren dla mieszkańców, dla młodzieży, właśnie te boiska pozwolą temu, aby właśnie nasza młodzież i dorośli, jak mówił pani senator, też mogą z tego korzystać. Ważne również, aby podkreślić i podziękować tym, którzy przyczynili się do tego, że ten obiekt powstał. Dziś jest przecięcie wstęgi, ale zanim dojdzie do tego przecięcia wstęgi, to jest wiele, wiele godzin pracy, spotkań, dyskusji, aby mogło dojść do dzisiejszej chwili. Dlatego też pozwolę sobie podziękować tym wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Szczególne podziękowania dla Wydziału Rozwoju Gospodarczego, na czele z panią Marią Budynek. Podziękowania dla pana burmistrza Grzegorza Mickiewicza, który koordynuje sprawy związane z inwestycjami w naszym mieście. Ale też, co ważne, udało nam się pozyskać dofinansowanie do tego obiektu. Jak mówiła pani dyrektor, obiekt kosztował 1 milion złotych, ale co ważne, uzyskaliśmy 100 tysięcy od Urzędu Marszałkowskiego, tutaj podziękowania dla pana marszałka, a 333 tysiące z Ministerstwa Turystyki i Sportu. Ale nie byłoby tych dofinansowań, gdyby nie zaangażowanie pana Daniela Kowalskiego, który bardzo był zaangażowany w to, aby te środki pozyskać, tak więc gorące podziękowania i no nie ukrywam, że też liczymy na więcej. Udało nam się też przy okazji uzyskać dofinansowanie dla sali gimnastycznej obiektu boiskowego w Szkole Leśnej w Gowiźnie. To też tak przy okazji też chciałem pochwalić, tutaj się uśmiechnąć do pana dyrektora Puchowskiego, bo tak w jego sprawie. Wchodząc tutaj do sali, zamieniłem słowo tutaj z panią do spraw sportowych na temat tego, że przydałoby się coś więcej jeszcze na tym obiekcie i my również sądzimy, że ten obiekt powinien się rozrastać. Szanowni Państwo, już w tej chwili będziemy niedługo za chwilę ogłaszać przetarg na kolejne obiekty na tym terenie. Chcemy, aby to był taki kompletny obiekt, że będzie można tych dyscyplin uprawiać jak najwięcej. W tej chwili jest piłka nożna, jest koszykówka, jest siatkówka, boisko wielofunkcyjne, oczywiście obiekt, z którego korzystaliśmy w okresie zimowym, ale chcemy, żeby powstała jeszcze bieżnia, chcemy, żeby powstały jeszcze korty tenisowe, chcemy, żeby było piękne ogrodzenie. No tak, żeby ten obiekt po prostu był takim wzorcowym w Wołominie, bo to osiedle i ta szkoła na to zasługuje. Tak więc, szanowni Państwo, jeszcze raz gorące podziękowania dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że ten wspaniały obiekt został otwarty, a te piłki, myślę, że powinny jak najszybciej znaleźć się na boisku i jak najszybciej być zużyte poprzez młodzież, która będzie korzystać i rozwijać.
Sportu w naszym mieście. Dziękuję bardzo.